Witam Państwa serdecznie i zapraszam na kolejną audycję z cyklu Bezpieczna Przystań. Jest to audycja, która powstaje przy współpracy ze Stowarzyszeniem na Rzecz Pomocy Dziecku i Rodzinie dla Rodziny, stowarzyszeniu, które działa w Częstochowie przy ulicy Sułkowskiego 9. A dziś spotkam się z przewodniczącą Miejskiej Rady Rodziców Zastępczych w Częstochowie, panią Agatą Matysiakiewicz, która też od kilku lat wraz z mężem prowadzi Rodzinny Dom Dziecka.
Rodzinny Dom Dziecka wraz z mężem prowadzimy od 13 grudnia 2013 roku.
To już trochę czasu upłynęło.
Tak, już ponad 10 lat prowadzimy ten Rodzinny Dom Dziecka. W chwili obecnej mamy u siebie 6 dzieci w ramach rodzinnej pieczy zastępczej, a oprócz tego mamy trójkę dzieci swoich.
A ile dzieciaków już przez ten czas przewinęło się przez wasze progi?
Jakiś czas temu liczyłam, że 19.
Ma pani z nimi dalej kontakt?
Z niektórymi tak, z niektórymi nie. Część z tych dzieci odeszło, wróciło do rodziców biologicznych, część z tych dzieci poszło do adopcji, no i 6 jest jeszcze.
Przypomnijmy w tym miejscu, jakie zadania pełni Rodzinny Dom Dziecka.
Rodzinny Dom Dziecka jest jakby rozszerzoną taką wersją rodziny zastępczej zawodowej. Po prostu różnica jest tylko jakby w ilości dzieci, które mogą być umieszczone. Bo w rodzinie zastępczej zawodowej możemy umieścić do trójki dzieci, ewentualnie jeżeli jest rodzeństwo za zgodą prowadzących rodzinę zastępczą, 4 dzieci, ewentualnie w rodzinnym domu dziecka może być umieszczonych do 8 dzieci, natomiast my ze względu na to, że mamy 3 swoich dzieci, jakby postawiliśmy taką granicę, że jest to 6 dzieci u nas. Chociaż bywają sytuacje, kiedy mamy tych dzieci więcej, bo przez pół roku mieliśmy w tej chwili 7 dzieci. Jedno z dzieci naszych niecały miesiąc temu odeszło do adopcji i dlatego w tej chwili mamy dzieci 6.
Jakie dzieci i skąd trafiają do państwa?
Najczęściej trafiają dzieci w wyniku jakiejś interwencji po prostu, tak? Czyli coś złego gdzieś się dzieje w jakiejś rodzinie biologicznej i takie dzieci są umieszczane najczęściej bezpośrednio. Zdarzają się sytuacje, kiedy są to też maluszki, że z jakichś przyczyn mama ze szpitala już nie może odebrać, bądź zdarzyła nam się raz sytuacja, że było to zrzeczenie władzy rodzicielskiej, ale są też sytuacje takie, że po prostu sąd natychmiast interweniuje, że mama czy tam rodzice nie są w stanie się zaopiekować dzieckiem i takie dzieci są wtedy umieszczane, więc wtedy bezpośrednio jakby z oddziału, ze szpitala.
Jak długo takie dziecko może zostać w rodzinnym domu dziecka?
Panie redaktorze, ustawa przewiduje taką sytuację, że dziecko w rodzinie zastępczej czy w rodzinnym domu dziecka może przebywać do ukończenia pełnoletności, ewentualnie jeżeli uczy się, to do 25 roku życia. Sytuacja wygląda w ten sposób, że teoretycznie piecza zastępcza zawodowa powinna być jakby przejściowa, czyli dzieci, które są u nas umieszczane, właściwie ich sytuacja prawna powinna się regulować w okresie 18 miesięcy, tak? Czyli jakby sąd daje ten czas i organizator, asystent rodziny współpracuje z rodziną biologiczną i dają ten czas powiedzmy 18 miesięcy na to, żeby ci rodzice stanęli na nogi, żeby ci rodzice zrobili wszystko, co trzeba zrobić, tak? Żeby jakby przewartościowali swoje życie i tak to powinno wyglądać. Natomiast w rzeczywistości jest troszeczkę inaczej. Zdarzają się sytuacje, że rzeczywiście dzieciątko do nas trafia i w miarę szybko się ta sytuacja reguluje, ma szansę wtedy iść do adopcji. Ewentualnie dość szybko rodzice dochodzą do wniosku, że właśnie potrafią szybciutko się zorganizować, potrafią szybciutko przewartościować swoje życie, naprawić, zrobić wszystko, co należy, czy podjąć jakieś leczenie, czy podjąć jakąś formę wsparcia. I dość szybko te dzieci wracają. Miałam dziewczynkę, która 9 miesięcy u nas była, fantastycznie wróciła do swojego taty biologicznego. Świetnie pan pracował, świetnie pokazał, że mu zależy, że jest dla niego dziecko bardzo ważne. Miałam też dziewczynkę, którą mama w przeciągu niecałego roku odzyskała. Fantastycznie młoda dziewczyna, właściwie bez wsparcia była. Natomiast jak uzyskała to wsparcie, jakby pokazano jej możliwości funkcjonowania. Fantastycznie w tej chwili funkcjonuje, jest świetną mamą, mamy ze sobą bardzo fajny kontakt i też dała radę, tak? Natomiast są i takie troszeczkę niepowodzenia, że miałam dwóch takich maleńkich chłopców. Dość szybko mama odzyskała dzieci, sąd wyraził zgodę, żeby dzieci wróciły, ponieważ wszystkim nam się wydawało, że jest szansa, że ta mama dobrze rokuje. Natomiast niestety źle to się skończyło. Po jakimś czasie znowu dzieci zostały mamie odebrane, trafiły do innej rodziny zastępczej. Więc jakby sąd też daje szansę tym rodzicom biologicznym, żeby stanęli na nogi, że jeżeli się starają, naprawdę te dzieci powracają, no z różnym skutkiem.
Ale jest też chyba takie gro dzieciaków, które jednak przekraczają ten limit czasowy 18 miesięcy.
No najczęściej, niestety najczęściej to tak wygląda. Są dzieci, ponieważ no musimy sobie to trochę wprost powiedzieć, że do rodzin zastępczych zawodowych czy do rodzinnych domów dziecka najczęściej trafiają dzieci z jakimiś obciążeniami. Albo to są dzieci, które są dziećmi albo chorymi, albo są to dzieci, które, umówmy się, emocjonalnie zostały skrzywdzone, tak? Bo dziecko, które zostaje zabierane rodzicom biologicznym, choćby to byli źli rodzice, w sensie źli, źle to powiedziałam, rodzice dysfunkcyjni, to te dzieci są z nimi bardzo związane.
Jeżeli dziecko jest zabierane od rodziców biologicznych, ono przeżywa straszną traumę. To jest dla nich niesamowita tragedia i te dzieci albo przeżywają porzucenie, albo właśnie takie odrzucenie przez tych rodziców. Na pewno mają zaburzone więzi. I to się, panie redaktorze, odzywa. My to cały czas przeżywamy z tymi dziećmi, my to widzimy, jak one czy chcą wrócić, czy pamiętają, czy na przykład potrafi być tak, że na przykład odcinają swoją pamięć na pewien czas, potem im się zaczyna coś przypominać. Natomiast proszę pamiętać też o tym, że zazwyczaj dzieje się tak w świecie, że jeżeli jednostka jakaś w rodzinie sobie nie radzi, tak, czyli powiedzmy jest jakaś mama, która zaczyna nadużywać alkoholu, no i niestety staje się dysfunkcyjną osobą i trzeba jej zabrać dziecko, to zazwyczaj w zdrowych rodzinach jest tak, że znajduje się jakaś babcia, jakiś dziadek, jakaś ciocia, kuzynka, jakaś chrzestna, chrzestny, który się może tym dzieckiem zająć. Więc zazwyczaj jest tak, że dzieci, które trafiają do nas, są to dzieci z takich rodzin, w których właściwie cała rodzina biologiczna jest dysfunkcyjna, tak? Czyli nie ma tam osoby, która mogłaby wesprzeć tą osobę, tak? Więc bardzo często jest to tak, że trafiają do nas dzieci, które pochodzą z rodzin, które z pokolenia na pokolenie są rodzinami, którym udzielana była taka pomoc, tak? Czyli z pokolenia na pokolenie te dzieci były wychowywane w placówkach, w innych jakichś takich instytucjach. Więc no niestety tak to wygląda. Natomiast oczywiście są dzieci, które ich sprawy z uregulowaniem ich sytuacji prawnych trwają tak bardzo długo, że w końcu wchodzą w taki wiek, że bardzo trudno jest dla nich znaleźć rodziców adopcyjnych, rodzinę adopcyjną, bo są to dzieci duże, często są to dzieci z chorobami, z jakimiś z niepełnosprawnościami. No i takie dzieci najczęściej są po prostu skazane na bycie u nas do 18 roku życia.
Pani Agato, słuchając Pani wypowiedzi, przypuszczam, że jedną z takich najtrudniejszych kwestii w prowadzeniu rodzinnego domu dziecka to nie jest wcale to, żeby dziecku zapewnić dach nad głową, nakarmić je, napoić, wysłać do szkoły, przywieźć ze szkoły, ale odbudować w nim takie poczucie sensu budowania relacji z drugim człowiekiem. Kiedy to zostało zaburzone lub się nie wykształtowało w rodzinie biologicznej, dziecko trafia do rodzinnego domu dziecka z jakimiś dysfunkcjami komunikacyjnymi, to chyba to jest najtrudniejsze w takim odbudowaniu w nim takiego poczucia, że można.
Tak, wydaje mi się, że takie podstawowe zadanie to jest to, żeby dziecko było nakarmione, żeby dziecko było czyste, żeby dziecko było zabezpieczone, żeby czuło się bezpiecznie. Natomiast rzeczywiście to funkcjonowanie dziecka, odbudowanie tych relacji, nauczenie dziecka poprawnych relacji z rówieśnikami, nauczenie dziecka, to jest bardzo trudne zadanie. To jest zresztą zadanie każdego z rodziców, tak? To nie jest tylko zadanie nas, rodziców zastępczych, ale każdy rodzic Ma takie zadanie, żeby wychowywać dziecko, no nie dla siebie, tylko wychowywać dziecko dla niego samego, tak? Więc my się bardzo staramy, żeby te dzieci u nas czuły się bezpieczne, zadbane, żeby miały taki komfort, żeby nas też fajnie akceptowały, żeby miały taki komfort, że mogą o wszystko się do nas zwrócić, żeby to po prostu działało tak jak trzeba. Różnie z tym jest, bo czasami są sytuacje, że rodzina biologiczna w jakiś sposób namawia, przeszkadza, robi coś przeciwko nam. Niestety to są takie sytuacje, że dzieci wtedy no, są tak trochę między młotem a kowadłem, tak? Tu by chciały dobrze, tam by chciały dobrze. No bywają takie sytuacje. Natomiast musimy też pamiętać, ja kojarzę, że chyba poprzednie audycje były też o tym, Beatka bardzo fajnie mówiła, o tym, że te dzieci strasznie tą rodzinę biologiczną, tych rodziców kochają. I my, o ile to jest możliwe i o ile to jest bezpieczne dla dziecka, staramy się, żeby takie kontakty czy takie więzi były zachowane. Natomiast jeżeli to jest w jakiś sposób dla dziecka niebezpieczne, zagrażające, no to uważamy, że tak nie ma sensu. I właśnie wtedy walczymy o to, żeby sytuację dziecka uregulować i żeby dziecko miało szansę iść do adopcji, do rodziny adopcyjnej, bo w tym wszystkim trzeba pamiętać, że dla nas, dla rodziców zastępczych najważniejsze jest dziecko. Rodzice biologiczni mają szansę, często sąd daje im nie jedną szansę, tylko kilka. Natomiast szansę musi dostać dziecko na normalną rodzinę, na normalny rozwój, na to, żeby normalnie w życiu dorosłym potrafiło nawiązywać relacje. Natomiast niestety te przedłużające się sprawy sądowe, czasy oczekiwania, te ciągłe dawanie szans rodzicom biologicznym, jeżeli czasami wręcz widzimy, że z tego i tak nic nie będzie, no działają na niekorzyść dzieci, bo potem, tak jak mówiłam wcześniej, no dzieci mają już tyle lat, że bardzo trudno znaleźć dla nich rodziców adopcyjnych. Zresztą ja osobiście bardzo namawiam wszystkich, jeżeli ktoś ma w swoim sercu miejsce, jeżeli ktoś ma możliwości, to naprawdę można zostać rodziną zastępczą, można prowadzić rodzinny dom dziecka. Tutaj i stowarzyszenie, i my jako Miejska Rada Rodziców Zastępczych chętnie służymy pomocą, poradą, wsparciem. Można się przyjść, dopytać, dowiedzieć. Jest też wsparcie finansowe, to nie jest tak, że zostajemy z tym sami. Natomiast powiem, że jest to praca naprawdę bardzo satysfakcjonująca, praca, która daje ogromną satysfakcję, ogromne poczucie spełnienia. Patrzeć, jak te dzieci z jakichś takich zastraszonych, wystraszonych, się rozwijają, rozkwitają, jak wchodzą później w takie nastoletnie czy dorosłe życie. Jest to naprawdę fajna rzecz. Oczywiście polecam też, jeżeli ktoś może, ma potrzebę, polecam zostanie rodziną adopcyjną. Też można się zgłosić do ośrodka adopcyjnego, który w Częstochowie jest na ulicy Sobieskiego. Można przyjść, można dopytać, ponieważ naprawdę, uwierzcie mi Państwo, na dzień dzisiejszy są dzieci, które mają uregulowaną sytuację prawną i mogą trafić do adopcji. Także zachęcam wszystkich chętnych, którzy mają możliwości, żeby po prostu wykorzystali.
W dzisiejszej audycji Bezpieczna Przystań rozmawiałem z panią Agatą Matysiakiewicz, przewodniczącą Miejskiej Rady Rodziców Zastępczych w Częstochowie, która od kilku lat wraz z mężem prowadzi Rodzinny Dom Dziecka. Na kolejną audycję z cyklu Bezpieczna Przystań zapraszam za tydzień, a to zaproszenie kieruję w imieniu także pracowników Stowarzyszenia na Rzecz Pomocy Dziecku i Rodzinie dla Rodziny, z którym to stowarzyszeniem mam przyjemność współtworzyć tę audycję. Zapraszam do odwiedzenia siedziby stowarzyszenia przy ulicy Sułkowskiego 9 w Częstochowie, jak też na kolejną naszą audycję i wcześniejsze programy, które znajdą Państwo na radiojasnagora.pl w zakładce podcasty pod tytułem Bezpieczna Przystań.